Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek 14 lutego, czyli w Walentynki. Święto przez niektórych znienawidzone, przez część ludzi uwielbiane, no a przez niektórych po prostu olewane. Ale ja o tych walentynkach wspominam nie bez przyczyny, bo są one ściśle związane z tematem dzisiejszego podcastu. Spokojnie, nie będę tutaj opowiadać swojej historii miłosnej, ale opowiem Wam o atrakcyjności, w dodatku biologicznym okiem, więc zaczynajmy. Polskie przysłowie mówi, że nie to ładne, co ładne, ale co się komu podoba. No i w sumie trudno się z tym nie zgodzić, no bo w końcu atrakcyjność i piękno to w pewnym sensie kwestia indywidualnego poczucia estetyki i teoretycznie tak jest, ale poza własnym gustem tutaj dużą rolę odgrywa jeszcze biologia, chociaż większość ludzi zupełnie nie zdaje sobie z tego sprawy. A jeśli jeszcze się nie znamy, cześć, nazywam się Monika, jestem magistrem biologii człowieka, specjalizuję się w antropologii sądowej, a jeśli nie obserwowaliście mnie wcześniej, musicie wiedzieć, że Antropogeek to nie tylko podcast, którego słuchacie, ale także Instagram i blog, gdzie staram się przybliżać tematykę antropologii i nauk sądowych w przystępny sposób z nawiązaniami do popkultury. Zanim jednak wskoczymy w ten świat atrakcyjności, chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o dziedzinie antropologii, która zajmuje się właśnie badaniem tej atrakcyjności chociażby. Musicie wiedzieć, że w ostatnich kilkudziesięciu latach pojawiło się kilka podejść biologicznych do badania ludzkich zachowań i próbowano te zachowania ludzkie wyjaśnić za pomocą etologii człowieka, socjobiologii czy ekologii behawioralnej, ale ostatnio najpopularniejsze, a jednocześnie jedno z najnowszych i najbardziej kontrowersyjnych podejść do analizy zachowań człowieka to psychologia ewolucyjna. Ten termin psychologia ewolucyjna pojawił się po raz pierwszy w 1973 roku w publikacji naukowej pewnego amerykańskiego biologa Michaela Ghiselina. I mimo że tak naprawdę psychologia ewolucyjna jest najnowszym podejściem biologicznym do analizy zachowań człowieka, to jest jedną z najszybciej rozwijających się gałęzi psychologii, która w zasadzie jest takim odłamem biologii ewolucyjnej, która to bada preferencje i zachowania człowieka. Gdybyście zapytali mnie o definicję psychologii ewolucyjnej, to powiedziałabym Wam, że to jest nauka, która bada mechanizmy psychologiczne, które kierują ludzkimi zachowaniami w aspekcie ich ewolucyjnej adaptywności, czyli w aspekcie przystosowywania się. Psychologia ewolucyjna uważa, że preferencje człowieka i jego zachowania, czy też strategie zachowań powstały jako biologiczne adaptacje, które służą do rozwijania częstych problemów życiowych, z jakimi mieli do czynienia nasi ewolucyjni przodkowie. I tak, psycholodzy ewolucyjni badają psychologiczne mechanizmy zachowania człowieka przez identyfikację funkcji, jaką pełniły te zachowania w ewolucji w kontekście przetrwania, a także w kontekście reprodukcji osobnika. I psychologia ewolucyjna nie bada jedynie preferencji człowieka dotyczących atrakcyjności czy seksualności, no bo psycholodzy ewolucyjni badali także zachowania takie jak ewolucja altruizmu czy opieki rodzicielskiej, a także na przykład konflikt między rodzicami a dziećmi, no i wiele, wiele, wiele innych. To, w jaki sposób dobieramy sobie partnerów i na jakie cechy my zwracamy uwagę w wyborze partnera właśnie to prawdopodobnie jedna z najbardziej rozwiniętych dziedzin psychologii ewolucyjnej i tutaj najintensywniej chyba badany jest dobór międzypłciowy, czyli tak naprawdę preferencje partnerskie i mechanizmy postrzegania atrakcyjności kobiet i mężczyzn. No i właśnie, no jak to jest? Ogólnie możemy powiedzieć, że podstawowe kanony urody na całym świecie są gdzieś tam zbliżone. No bo popatrzcie na przykład na wybory Miss World czy Miss Universe. Wybrane do tego konkursu kobiety to raczej obiektywnie podobają się wszystkim, niezależnie od przynależności etnicznej, pochodzenia, wieku, płci oceniającego. No, w sumie kolejny finał będzie transmitowany 17 marca, więc jeśli chcecie sprawdzić, to po prostu obejrzyjcie program i dajcie mi znać, jakie są Wasze odczucia. Z drugiej strony jednak badania pokazują, że kultura, w jakiej jesteśmy wychowywani, ma spory wpływ na postrzeganie atrakcyjności kobiet i mężczyzn. No dobra, ale na pewno znajdą się też osoby, które zadadzą pytanie, dlaczego my w ogóle się skupiamy tak na tej atrakcyjności w codziennym życiu, no bo to jest takie trochę próżne. No jest, no ale mówiąc wprost, cechy, które są atrakcyjne, są bardzo kosztowne biologicznie. No a skoro stać nas na takie koszty, to oznacza, że posiadamy bardzo dobre geny i musimy być bardzo zdrowi albo pochodzić z bardzo bogatego środowiska, bo możemy sobie pozwolić na marnowanie tej energii na bycie atrakcyjnym. No i biologicznie mówiąc, najczęściej te koszty ponoszą samce. No popatrzcie na najprostszy przykład, pawi ogon. No ten ogon pawiowi w sumie nie jest do niczego przydatny, poza oczywiście wabieniem partnerki, no ale w codziennym życiu bardziej przeszkadza niż pomaga, bo ten paw może na przykład przez to łatwiej paść ofiarą drapieżników. No a druga kwestia to jest wyhodowanie takiego ogona, no to w końcu musi pawia kosztować masę energii. Tak zresztą jest nie tylko u zwierząt, tak samo jest u człowieka. No kobiety zwykle za atrakcyjniejszych postrzegają mężczyzn, którzy posiadają silnie zmaskulinizowane cechy, no a to wymaga od mężczyzn wysokiego poziomu testosteronu. No niby to takie nic, kiedy się po prostu o tym mówi, tak jak ja do Was teraz w tym podcaście, ale wysoki poziom testosteronu w dłuższej perspektywie negatywnie działa na układ immunologiczny, a jeszcze w dodatku może zwiększać poziom agresji czy podejmowania zachowań ryzykownych, a w konsekwencji tutaj wzrasta także ryzyko uszkodzenia ciała, a nawet zgonu. No więc atrakcyjność, a mówiąc w kontekście człowieka maskulinizacja, no to swego rodzaju luksus, no bo nie każdego mężczyznę na tą atrakcyjność stać. Jest nawet hipoteza naukowa, która jest nazywana hipotezą handicapu, albo mówiąc prościej hipotezą upośledzenia, która została zaproponowana w 1975 roku przez Amoka Zahaviego i ona zakłada, że sygnały, dzięki którym dany osobnik pokazuje informacje o swojej wysokiej jakości biologicznej, są wiarygodne właśnie dlatego, że w pewien sposób go upośledzają, bo osobniki o wysokiej jakości genów mogą przeżyć, ponosząc jednocześnie ten wydatek. No i tutaj za przykład może posłużyć chociażby pawi ogon albo nos nosaczy, czyli tych bardzo popularnych ostatnio małp, które występują w demotywatorach jako Janusze. No tak, atrakcyjność jest bardzo kosztowna energetycznie, no zwłaszcza dla mężczyzn, bo to oni muszą konkurować o kobietę. A dlaczego oni konkurują o kobietę? No bo kobiety ponoszą większy koszt reprodukcyjny, a w dodatku ich tempo rozrodu jest zdecydowanie mniejsze, więc starają się znaleźć do rozrodu mężczyznę z jak najlepszymi genami, no bo mówiąc biologicznie, samica, która wybiera samca pod kątem jakości jego materiału genetycznego, maksymalizuje także swój fitness, czyli swój dobrostan przez to, że ma z tym samcem, z tymi dobrymi genami wspólne potomstwo.
Gdybyście mieli jednak pewne obiekcje co do tej konkurencji o partnerkę, że w dzisiejszych czasach to już tak nie do końca, no to biologicznie można powiedzieć, że rytualne walki mężczyzn w społeczeństwach tradycyjnych, a także dzisiejsze sporty walki, takie jak, nie wiem, boks, zapasy, judo, kickboxing, to może być też taki objaw męskiej rywalizacji fizycznej o partnerkę. No, współcześnie jednak ta rywalizacja o partnerki przybiera trochę bardziej pośrednią formę, w której istotną rolę odgrywa na przykład pozycja społeczna, prestiż, status społeczno-ekonomiczny, czy poczucie humoru albo zdolności intelektualne. Ale to też nie jest tak, że kobiety w ogóle o partnerów nie rywalizują. Rywalizują, ale w ich przypadku ta rywalizacja jest trochę inaczej ukierunkowana, bo tutaj dobrym przykładem jest deprecjonowanie urody innych kobiet, a także sugerowanie niewierności seksualnej innych kobiet w towarzystwie mężczyzn. A, no i jeszcze tutaj trzeba by podkreślić pewną bardzo ważną kwestię. Nie zawsze te same cechy będą postrzegane jako atrakcyjne, bo to trochę też zależy od strategii seksualnej, czyli od tego, czy związek jest krótkoterminowy czy długoterminowy, bo zależnie od tego, czy szukamy dobrej zabawy, czy partnera do stworzenia rodziny i stałego związku, to postrzeganie atrakcyjności biologicznej będzie różne. Tutaj literatura naukowa pokazuje wprost, że w przypadku poszukiwania partnera do rozrodu kobiety zwracają także dużą uwagę na status społeczno-ekonomiczny i skłonność do inwestycji rodzicielskich. I to brzmi strasznie płytko i próżnie, ale słuchajcie, to jest biologia i biologicznie w tym nie ma nic złego. Partnerka zabezpiecza po prostu tyły, no bo skoro ma zamiar wydatkować masę energii na to, żeby donosić ciążę, urodzić, a następnie wychować to dziecko, no to chce, żeby ono było w jak najlepszej kondycji biologicznej i miało wszystko, czego będzie potrzebowało, no stąd te kwestie statusu społeczno-ekonomicznego. No ale atrakcyjność nie jest istotna jedynie w kontekście seksualnym, no bo bycie atrakcyjnym jest w ogóle korzystne, także ze względu na przykład na efekt aureoli, czyli takiego automatycznego przypisywania cech osobowości na podstawie pierwszego wrażenia. I te cechy mogą być pozytywne lub negatywne, no ale badania pokazują, że osoby, które są atrakcyjne, wyglądają ładnie, łatwiej dostają lepszą pracę, odnoszą większe sukcesy zawodowe, łatwiej awansują, lepiej zarabiają, dostają niższe wyroki sądowe, dostają niższe mandaty, łatwiej przechodzą przez kolejne etapy edukacji, mają więcej przyjaciół, łatwiej osiągają zamierzone cele i tak dalej, i tak dalej. Lepiej też oceniają na przykład swój stan zdrowia i częściej deklarują się jako osoby szczęśliwe. To akurat można względnie łatwo wyjaśnić, bo oglądanie pięknych rzeczy, no takich dzieł sztuki w muzeum na przykład, czy atrakcyjnych postaci, atrakcyjnych twarzy, no aktywuje nam układ nagrody w mózgu obserwatora. I uwaga, już roczne niemowlęta wolą bawić się z osobą o ładnej twarzy. Dorośli znowu lepiej traktują ładne niemowlęta i dzieci. No tutaj tą rolę atrakcyjności w kontaktach społecznych tak naprawdę możemy wyjaśnić z perspektywy ewolucyjnej. No, jakikolwiek kontakt z osobą chorą zagraża naszemu zdrowiu, więc z biologicznego punktu widzenia zrozumiała jest awersja do takich niezbyt zdrowo wyglądających twarzy, które uważamy za nieatrakcyjne. Bycie pięknym ma też niekorzystne konsekwencje, no bo osobom atrakcyjnym częściej się też przypisuje negatywne cechy. Atrakcyjne kobiety też częściej są podejrzewane o wykorzystywanie swojej urody do własnych celów. No w sumie mnie samej zdarzało się w przeszłości starać wyglądać mniej atrakcyjnie i mniej kobieco, chociaż ani moja sylwetka, ani moje rude włosy w tym nie pomagają, no bo umówmy się, rudzi to zwykle pierwsze osoby, które widać w tłumie czy na sali wykładowej, więc tak jakbym krzyczała halo, halo, tu jestem, no ale Robiłam, co mogłam. Moi drodzy, dla tych z Was, którzy słuchają podcastu na platformie YouTube, mam małe wyjaśnienie. Niestety, mimo wielu prób YouTube nie pozwala mi wrzucać treści dłuższych niż 15 minut, więc zmuszona jestem podzielić ten podcast na dwie części. Bardzo przepraszam Was za to uniedogodnienie i zapraszam do wysłuchania kolejnej części podcastu.